Michał Cichy, MMAPL. Znajdujemy się po ważeniu medialnym przed galą Armia Fight Night 2, a moim i Państwa gościem jest dawno niewidziany Mateusz Zawadzki. No Mateusz, na początek nie mogę nie zapytać, miała być emerytura, jednak wracasz, co cię skłoniło do powrotu?
No jednak wiadomo, w życiu dużo się zmienia. Postanowiłem troszkę tam sobie poukładać pewne sprawy życiowe, ustabilizować sobie życie bardziej. I nasunął się tutaj pomysł taki, żeby pod namową tutaj pewnych ludzi, żeby wrócić do zawodowych walk. Myślę, że jest to dobry pomysł. Zrobiłem sobie trochę przerwy, złapałem głodu, tak jak wcześniej wspomniałem, ustabilizowałem sobie troszkę życie i 7 kwietnia pojawię się kolejny raz w oktagonie.
Dominik Chmiel, twój rywal, to zawodnik znany głównie z bardzo mocnego parteru. Czy w związku z tym planujesz walczyć w stójce, czy jednak nie boisz się tego parteru Dominika?
Nie boję się tego parteru, ponieważ miałem możliwość sprawdzić jego umiejętności parterowe już na ostatnich finałach Mistrzostw Polski Wojska Polskiego, gdzie zmierzyłem się z Dominikiem Chmielem w finale. Przez decyzję wygrałem walkę. Nie było łatwo, wiadomo, tam były inne zasady, ponieważ walka amatorska 3x2, tutaj limit czasowy się zmienia 3x5, do tego brak ochraniaczy. Ale mówię, no jestem gotowy tutaj na Dominika. Mam swój game plan, który zobaczycie w walce.
Wiele walk stoczyłeś w kategorii 70, jednak te ostatnie toczyłeś już w 77. Czy w ogóle planujesz schodzić jeszcze do tej kategorii 70, czy to 77 to już będzie twój stały dom?
Nie, myślę, że to będzie już 7-7 do końca. Nie zamierzam się męczyć, bo naprawdę to dużo zdrowia, sił kosztuje to schodzenie tyle kilogramów. Tym bardziej, że mój organizm jakoś źle to znosi.
Jesteś również żołnierzem zawodowym, więc powiedz mi, ciężko pogodzić te ciężkie treningi MMA ze służbą?
Nie, bo na razie byłem tylko 7 dni w pracy, ponieważ służę od lutego. A wiadomo, miałem potem zgrupowanie do Mistrzostw Polski, Wojska Polskiego. Teraz ta gala, znów mam zgrupowanie, więc cały czas jestem w gazie. Mamy świetnych ludzi u siebie w wojsku. Przede wszystkim Jacek Szczęsny, który umożliwia nam profesjonalne przygotowania, zgrupowania, tak?
Dzięki jemu to wszystko idzie i przebiega sprawnie, tak jak należy.
Jest to dla ciebie problem, że będziecie walczyć z Tomkiem praktycznie po sobie? Chciałbyś być w jego narożniku, czy to jednak nie ma dla ciebie znaczenia?
No tak wyszło. Wolałbym, wiadomo, być w brata narożniku, ale tutaj organizatorzy chcieli, żebyśmy walczyli obaj, więc niestety nie zabraknie mnie, ale będę duchem z nim w oktagonie.
Dobrze, Mateusz, dziękuję ci bardzo za poświęcony czas i życzę udanego powrotu już 7 kwietnia.
Nie dzięki, do zobaczenia 7 kwietnia na gali.